Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Paweł Kukiz, Koło Sejmowe Kukiz piętnaście. Dzień dobry, panie przewodniczący, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
O szczęście niepojęte chciałoby się użyć słów znanej panu dobrze pieśni, bo i wykorzystanej...
Ale której wersji? Tej laickiej czy...
Akurat te słowa brzmią tak samo w jednej i drugiej.
Tak.
Nawiązuje do wczorajszego meczu, a w zasadzie do no, tych trzech meczów, bo ich efektem jest nasz awans.
Jezu, niech mi pan, niech mi pan nie przypomina, bo ja naprawdę myślałem przy, w, w, pod koniec pierwszej, szczególnie w pierwszej połowy dostanę zawału serca, a potem z kolei, no ja ogromnie się zaznaczam, że ogromnie się cieszę, że jesteśmy w jednej ósmej finału, że, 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 że jest super. Natomiast, natomiast no to grali dramatycznie, no tyle, ta cała, cała pierwsza połowa w miarę okej. Właśnie okej, z wyjątkiem już końcówki, gdzie się zaczęli gubić. Wtedy myślałem też, że dostanę zawału serca z tym kontrowersyjnym karnym, z tym wszystkim. No ale druga to był dramat. No, żenada.
No i co teraz w kontekście Francji, bo, bo w niedzielę to taki nas czeka pojedynek z aktualnymi mistrzami świata.
No nic w kontekście, no czekamy, no może ich to w jakiś sposób zmobilizuje. No jak, jeżeli najprawdopodobniej zobaczą, jak grali, wie pan, jak ja bym, gdybym był piłkarzem, zobaczył siebie sam na tym boisku, no to robiłbym wszystko, żeby nie zrobić powtórki.
No to mogli już sobie mecz z Meksykiem piłkarze zobaczyć i, i też na podstawie tego coś poprawić.
No ale to jeszcze tam, powiedzmy, się rozgrzewali, czy tam tego.
Panie pośle, była w hotelu sejmowym jakieś wspólne świętowanie, oglądanie, czy, czy tam każdy w swoim pokoiku?
Nie, ja tam z nikim niczego, ja z nimi tam nie, nie świętuję niczego wspólnie.
Spokojnie. No nawet takich rzeczy. Panie pośle, o umowę z Prawem i Sprawiedliwością chciałem zapytać, czy ona obowiązuje? Umowę Kukiz piętnaście oczywiście. Obowiązuje, jest zawieszona, zerwana. Jak to wygląda? Bo pan...
To, to w środku, czyli zawieszona. Mm. Ja wielokrotnie do tej, do września Prawo i Sprawiedliwość naprawdę świetnie się wywiązywało z tej umowy. Uchwaliło nam kilka ustaw, w tym najważniejszą antykorupcyjną, czy możliwość uprawy, uprawy marihuany medycznej w Polsce, tak, w, pod, oczywiście pod kontrolą.
Medyczna marihuana, tak?
Dopłaty dla wyrównania świadczeń dla rodzin osób niepełnosprawnych, sprzedaż bezpośrednio dla rolników, no ale zostały dwie, szczególnie jedna kluczowa ustawa o sędziach pokoju wybieranych bezpośrednio przez obywateli. No i Solidarna Polska, no tak niestety to wszystko opóźniała już w komisji, w podkomisji i w Komisji Sprawiedliwości, że no, warunkowałem dalsze wspólne głosowanie z PiS-em tym, że ta ustawa najpierw musi być. Zawiesiłem głosowanie do czasu, dopóki nie będzie ustawa, ustawa przyjęta.
Mhm. Przyjęta. Ale bez Solidarnej Polski Prawo i Sprawiedliwość mogłoby tę ustawę przyjąć. No chociażby P S L ma w swoim programie sędziów pokoju.
Ma, tylko że problem polega na tym, że w, już w komisji, w komisji, w podkomisji do spraw sędziów pokoju, w Komisji Sprawiedliwości niestety, ale to Solidarna Polska rozdaje karty.
Mhm.
Tak to sobie poukładali w tej Zjednoczonej Prawicy.
No ale to komisja potem rekomenduje poprawki, a to nie są e, zmiany, które przecież muszą być obowiązujące, to i tak potem cały, cały Sejm decyduje o ich kształcie.
Panie redaktorze, już nie, nie wchodząc w szczegóły, bo jak ja te wszystkie zawiłości zaczął wyjaśniać, to by nam
No tak, ale, ale panie pośle, no to prawda jest taka, że bez Solidarnej Polski Prawo i Sprawiedliwość może przeforsować sądy pokoju, tak?
pod warunkiem, tak, pod warunkiem, pod warunkiem, że wyjdą z komisji i spod komisji, ale ze względu na solidarna upór Solidarnej Polski, która w tych komisjach ma bardzo mocną pozycję, nie wyjdą z tej, nie wychodzą, nie wyszły z tej komisji Sprawiedliwości.
Może. Mhm.
O to właśnie chodzi.
No i panie pośle, efekt może być jaki, jeżeli tych sędziów pokoju nie będzie, to, to co, to, to głosuje pan po prostu?
No żaden efekt, no.
Jest pan odrębnym bytem niezwiązanym niczym z Prawem i Sprawiedliwością?
Panie redaktorze, ja cały czas jestem odrębnym bytem, a te wszystkie porozumienia, które miałem wcześniej, czy to z P S L-em, czy jakieś doraźnie, doraźnie mm, czynione z innymi tam we wcześniejszym okresie, miały na celu uchwalanie naszych ustaw, z którymi przyszedłem projektami w dwa tysiące piętnastym roku. Ja nie poszedłem tam po to, żeby się z nimi ścigać o miejsca w Sejmie, tylko po to, by zrobić wszystko, aby uchwalić jak największą liczbę postulatów z dwa tysiące piętnastego roku. Jest mi to obojętne absolutnie, czy ja te postulaty uchwalę z Prawem i Sprawiedliwością, czy z jakąś nową frakcją, nie wiem, przyjaźni stołu, no albo czegoś, no byle nie okrągłego.
Panie pośle, ale czy nie ma pan takiej refleksji, że może Prawo i Sprawiedliwość też tych sędziów pokoju nie chce? Może wykorzystali pana w takiej najtrudniejszej dla siebie politycznej sytuacji, kiedy ta większość była dla nich wątpliwa i, i teraz już po prostu, no...
No ale nie wykorzystali mnie, proszę, nie, no proszę pana, nawet jeśli to wykorzystali, na, panie redaktorze, nawet jeśli zdarzyła się sytuacja, tak pan to nazywa wykorzystanie, ja wykorzystałem również tę sytuację i uchwaliłem sobie ustawę antykorupcyjną, której żadna z tych dużych partii w życiu by nie uchwaliła z własnej woli.
Mhm.
To tylko ta arytmetyka sejmowa spowodowała, że te kilka ustaw, które przed chwileczką wymieniłem, w tym na czele z antykorupcyjnej, została, została uchwalona, więc musiałem iść na jakieś, na jakieś tam umowę z, z dużą, z jedną z dużych. Opozycja nie chciała tych postulatów. Przecież ja składałem propozycję, propozycję uchwalenia.
No, opozycja chciała czy chciała, to nie mogła.
Nie, proszę pana, jak nie mogła?
No, opozycja jest opozycją, no to co może opozycja uchwalić?
No ale co pan mówi, panie redaktorze? No ale co pan, panie redaktorze, wy, wy, mówi w tej chwili?
No, trzeba mieć dwieście trzydzieści plus, no, żeby...
Był moment, no to, ale czy da mi pan powiedzieć, no trzeba mieć dwieście trzydzieści pięć, natomiast był moment taki, kiedy ta nasza czwórka decydowała o tym, kto będzie miał większość.
Jasne.
I były wysyłane do, były prowadzone rozmowy z y, opozycją. Proszę bardzo, uchwalcie nam jednomandatowe okręgi wyborcze, uchwalcie te wszystkie postulaty i wtedy wy obejmiecie władzę. Nie chcieli.
To panie przewodniczący, porozmawiamy teraz o tym, co, co wczoraj wydarzyło się w Sejmie. Sejmowa Komisja Finansów Publicznych opowiedziała się za zwiększeniem do dwóch i siedmiu dziesiątych miliarda złotych, no czyli o siedemset milionów ta wartość się zwiększyła papierów wartościowych, jakie mają zostać przekazane mediom publicznym. No, trudny rok przed nami, oszczędności we wszystkich resortach, pięć procent mają ścinać ministrowie budżety resortów, no media publiczne z dużym dopaleniem finansowym.
No ale czego pan oczekuje, żebym jakiś rzucił wiąchę jakąś? No nie rzucę wiąchy.
No nie no, komentarza od pana oczekuję i...
No to komentarz jest taki, że ja nigdy nie głosowałem za przyznawaniem, w, chyba że był taki, było takie głosowanie, nie pamiętam, po, po, po podpisaniu umowy z PiS-em, za przyznawaniem takiej kasy dla y, mediów publicznych. No jakich publicznych? To są media partyjne, niepubliczne, proszę pana. To jest podstawowa sprawa.
No a w tej sytuacji, kiedy jest tak, jak jest budżetowo, to, to szczególnie źle wygląda?
Znaczy one zawsze, one... No czy pan mnie chce zmusić do tego, żebym rzeczywiście jakąś wiąchę puścił tutaj w kierunku tych, którzy pomyśleli, żeby...
To jest, to jest było, nie było większość rządząca, która y, cały czas ma z panem podpisaną umowę, zawieszoną, co prawda, ale więc pytam, jak pan ocenia te działania?
No oczywiście. No ale jako? No ale nie ma tej umowy. No co pan, no co pan ludziom wmawia? Podpisano. No negatywnie oceniam i nigdy nie głosowałem, nie, nie przypominam sobie, żebym głosował za, y, za podwyższaniem partyjnej telewizji, y, y, wpłacaniem jakichś tam kolejnych pieniędzy. Zresztą ona partyjna jest zawsze w mniejszym lub większym stopniu, ale zawsze ma ten koloryt partyjny, czy to było w czasach Platformy, czy to jest w czasach PiSu. No, to jest, z mediami na pewno coś trzeba też zrobić.
A
Nie, nie, to, nie jestem zwolennikiem rozparcelowania i prywatyzacji, ale na pewno w ogóle z mediami trzeba było coś zrobić, bo to jest niemożliwe, żeby media, wolność mediów polegała na tym, że w medium wszystko wolno, bezkarnie. Można kogoś nazwać złodziejem, można wrzucić, można wrzucić.
mhm. To wolność miała polegać na tym, że wolno im to, co mówią politycy, to, to wtedy by było,
Proszę pana, gdybym ja na przykład był dziennikarzem i zauważył pana w okolicach ogrodu zoologicznego, to mógłbym, powołując się na bliżej niedoprecyzowanego, czy jakiś informator pana zauważył, podejrzewać, napisać, że pan jest prawdopodobnie zoofilem.
mhm. Że jestem niecne relacje ze zwierzętami, tak?
Tak, ma pan bardzo bliskie relacje ze zwierzętami. No więc takie, tak jak mogło, mo, można było napisać.
Mhm. Ale to wtedy, wie pan, że, że sądy są i w takich sprawach jak najbardziej pewnie spore pieniądze mógłbym wywalczyć, które musiałby mi pan zapłacić za takie insynuacje. No.
Tak? To niech pan zobaczy, jak Marek Kubala wywalczy, walczy od dwudziestu chyba lat ponad o y, sądami o y, sprawiedliwość. No, jak pan chce tutaj w sądach cokolwiek wywalczyć? Jak ma pan układy w sądach, to pan wywalczy. Jak pan nie ma, to pan nie wywalczy.
No to temat sądownictwa to, to oczywiście długi problem wymiaru sprawiedliwości.
No i dlatego sędziowie, dlatego sędzi, dlatego sędziowie pokoju wybierani bezpośrednio przez obywateli to jest początek prawdziwej reformy wymiaru sprawiedliwości, poddanie go kontroli obywatelskiej, a nie partyjnej, albo utrzymywanie tego stanu rzeczy, gdzie te sitwy sędziowskie, które w czterdziestym czwartym wjechały na czołgach sowieckich do Polski, tak się <laughs> wymiar rozpoczął.
No to trzecie pokolenie co najwyżej teraz, a nie, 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 nie te, które w czterdziestym czwartym wjechały do Polski.
No o to chodzi.
Ale panie pośle, jeżeli chodzi o Zbigniewa Ziobrę, prokuratora generalnego, ministra sprawiedliwości, no, który w dużej mierze też odpowiada, w, no, chyba w największej, za to, jak działa wymiar sprawiedliwości, na kolejnym posiedzeniu Sejmu głosowanie nad jego odwołaniem. Pan będzie głosował razem z opozycją?
Panie redaktorze, wyraźnie powiedziałem, do czasu uchwalenia sędziów pokoju, dopóki nie będą uchwaleni, nie będę głosował z Prawem i Sprawiedliwością. Czyli Jeśli, ale jeśli Prawo i Sprawiedliwość uchwali przed wotum nieufności dla, dla Zbigniewa Ziobra, Ziobry, uchwali sędziów pokoju, to wówczas siłą rzeczy wracam do umowy z, Pi- z PiS-em, która między innymi opiewa na to, by w kwestie, na kwestie personalne.
Mhm. Kwestii personalnych też dotyczyła, tak?
I tyle, no ale to jest praktycznie, szanse są, nie wiem, czy, czy jakiekolwiek są, żeby przed tym wotum y, tych sędziów uchwalić. Powtarzam raz jeszcze, po raz tysiąc dwieście sześćdziesiąty trzeci, że do czasu uchwalenia sędziów pokoju nie ma mowy o żadnej współpracy z Prawem i Sprawiedliwością.
To jeszcze, panie pośle, na jedną rzecz zwróćmy uwagę, która była no, przedmiotem dużej dyskusji ostatnich dni. Patrioty. Pan miałby coś przeciwko temu, żeby niemieccy żołnierze z tymi właśnie e, patriotami, kiedyś amerykańskimi, ale od e, kilkudziesięciu lat e, posiadanymi przez niemiecką armię, stacjonowali w Polsce przy granicy z Ukrainą?
Yy, Uważam, że lepszą byłaby koncepcja yy, skierowania tych patriotów jednak na terytorium Ukrainy, bo to w jakiś sposób też Niemców zobliguje do wzmożenia generalnie, czy, czy no sam, samo poruszenie tego tematu już w jakiś sposób Niemcy troszeczkę mobilizuje, mam nadzieję, do, do większej, do większej pomocy, ale Ukraińcom bezpośrednio, bo ta po, po, pomoc jest jak na razie po prostu żenująca ze strony Niemiec dla Ukrainy.
Ale to oni go poruszyli.
Ale jeśli oczywiście takiej możliwości nie będzie, to powinny stać w Polsce, tak.
Nie obawiasz pan, tak jak prezes Kaczyński, że no, czy jakby leciała rosyjska rakieta, to czy oni by strzelili, czy nie strzelili?
Nie, pan, no to już jest chyba dosyć hardkorowe podejście. No myślę, żeby strzelili jednak mimo wszystko. Ale, ale oczywiście sprawę by znacz, w znacznej, w znacznej mierze by też uprościło, czy jakby uspokoiło fakt, gdyby, gdyby po prostu wojska NATO, nie Niemcy jako Niemcy, tylko po prostu jakiś tam oddział natowski tych rakiet pilnował.
No ale to działaliby w ramach też natowskiej obrony.
No ale dobrze, no ale to odwróćmy sytuację. Niech pan sobie wyobrazi, niech pan sobie wyobrazi sytuację taką, że Polacy proponują Niemcom, że wprowadzą pod Berlin nasze, nie wiem, jednostki czołgów na przykład, które będą broniły w razie czego Berlina.
To jest element systemu.
No to niech pan sobie postawi...
No ale to jakiekolwiek uzasadnienie musielibyśmy znaleźć do tego, żeby, żeby mieli pod Berlin wprowadzać jednostki czołgów. Tutaj uzasadnienie akurat jest.
Panie redaktorze, powtarzam raz jeszcze, no uważam, że lepiej gdyby stały na Ukrainie, ale też to, co robicie z tymi rakietami, wielkie ajwaje i tak dalej.
Jasne, ale
No ja mam nadzieję, mam nadzieję, że one staną, mam nadzieję, że one staną, że one będą w ogóle w pobliżu granicy.
nie no, zdaję sobie sprawę, że Polski całej nie, nie osłonią patrioty, no to nie jest...
No wolałbym, żeby były po stronie ukraińskiej, ale jeśli będą po polskiej, to też super. No.
A mówił to Paweł Kukiz, Kukiz piętnaście, parlamentarzysta i szef tego koła sejmowego Demokracja Bezpośrednia.
Demokracja bezpośrednia jeszcze dodajmy. Dziękuję bardzo.
Dobrego dnia panu posłowi życzę państwu. Do usłyszenia.
Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.